Three, two, one, go!
Cześć, witam Was kochani, ja nazywam się Adam, jestem z firmy Auta Adam, a dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować kolejne auto, które właśnie ląduje w naszej ofercie, jakim jest B M W X jeden z rocznika dwa tysiące jedenastego, który jest wyposażony w rewelacyjny, ekonomiczny, e, oraz, e, bardzo trwały motor, jakim jest dwulitrowy diesel o mocy stu siedemdziesięciu siedmiu koni, który jest połączony z automatyczną skrzynią biegów. Samochód nasz jest bezwypadkowy, z fabryczną powłoką lakierniczą, co jak zawsze udowodnię Wam od razu na mierniku. Cały samochód ma od stu dwudziestu do stu sześćdziesięciu mikronów, czyli mamy samochód, e, który jest nielakierowany, nie jest po prostu powtórnie lakierowany, jest to auto bezwypadkowe z fabryczną powłoką lakierniczą, chociaż miało bardzo delikatną kolizję parkingową i był naprawiany tylny zderzak w serwisie, ale jest to nadal samochód bezwypadkowy, ponieważ to tylko i wyłącznie była kolizja parkingowa i to wszystko było zrobione w autoryzowanym, e, serwisie B M W. Tak jak widzicie, prezentujemy Wam <clears throat> samochody tak, jak one są. Jeżeli jest coś lakierowane, to zawsze uzyskacie taką informację ode mnie przez telefon, a jeżeli cokolwiek my lakierujemy, to również mamy tego, e, dokumentację zdjęciową. A teraz tak, auto przyjąłem w komis, e, w sobotę. E, jest to samochód, e, użytkowany przez Państwa, którzy po prostu mieszkają w Niemczech na stałe. Auto jeździło tylko i wyłącznie po niemieckich drogach. Teraz zostało sprowadzone, zarejestrowane i po prostu poprosili mnie o pomoc w sprzedaży, e, ich auta, ponieważ mają już, e, nowy model B M W X dwa i po prostu dwóch samochodów nie potrzebują. Na samochodzie mamy bardzo ładne aluminiowe felgi, oryginalne oczywiście od B M W, rozmiar opon dwieście dwadzieścia pięć pięćdziesiąt na siedemnaście, ładne aluminiowe felgi nieponiszczone od żadnych rantów, a na, o, na felgach mamy zimowe opony z rocznika dwa tysiące dwudziestego drugiego. Całe auto jest utrzymane rewelacyjnie. Jeżeli chodzi o lakier, pozbawiony jakichkolwiek wad, zarysowań, wgnieceń. Samochód naprawdę bardzo fajnie utrzymany. Przede wszystkim, tak jak wspominałem, bezpieczne auto, ponieważ mamy tutaj o bezpieczeństwo dbają napędy cztery na cztery X-Drive. Wszystko oczywiście w samochodzie jest sprawne. Auto rewelacyjnie wygląda i również rewelacyjnie jest utrzymane, serwisowane, proszę Państwa, było również na bieżąco. Kupujemy samochód absolutnie bez wkładu finansowego, ponieważ ostatni serwis, który był robiony, e, w danym modelu, był robiony, proszę Państwa, w listopadzie, także na, e, na oleju jest chyba zrobiony tysiąc kilometrów, czy może nawet niecały tysiąc kilometrów. Reflektory biksenonowe, e, ringi, e, które s-, robią tutaj robotę jako, e, światła dzienne. Bardzo fajnie się to prezentuje zresztą, co będę mógł Wam również zaprezentować. Jak mamy same tylko i wyłącznie ringi zapalone, to naprawdę przepięknie ten samochód wygląda. Zresztą ten przód tego auta fajną robotę to robi. Mi się to zawsze podobało w B M kach.
I tak jak sami widzicie, auto prezentuje się naprawdę rewelacyjnie. Zapraszam Was do środka, ponieważ tutaj robi się naprawdę ciekawie. Przede wszystkim panoramiczny dach, który oczywiście możemy uchylić, odsłonić, chromowane listwy, e, chromowane relingi, oryginalnie przyciemnione szyby. I zapraszam Was do środka, ponieważ tutaj dzieje się naprawdę wiele. Mamy przepiękną kremową tapicerkę, cztery elektryczne szyby, lusterka oczywiście automatycznie regulowane, jak i podgrzewane. Zwróćcie uwagę na tapicerkę, mamy tutaj B M W z rocznika dwa tysiące jedenastego, czyli jeszcze z bardzo fajnej epoki, gdzie naprawdę te materiały były wysokiego, wysokiej jakości i tutaj mamy prawdziwą skórę. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda, dwieście trzydzieści tysięcy, a ten fotel nie, nie nosi żadnego śladu zużycia, jeżeli chodzi o wnętrze. Kierownica obszyta skórą trójramienna z multifunkcją, z łopatkami, e, aby przerzucać nasze biegi również przy kierownicy. Przebieg na tą chwilę to jest dwieście trzydzieści osiem tysięcy kilometrów. Czujnik deszczu, czujnik zmierzchu, duża nawigacja profesjonala, co bardzo ważne, proszę Państwa, co jest naprawdę rzadkością, bo przeważnie są te małe ekrany, e, z kamerą cofania, z czujnikami parkowania tył, przód, samościemniające się lusterko, nasz panoramiczny dach. Pokażę Wam na szybko jeszcze status pojazdu, jak to wygląda auto, tak jak wspominałem, na bieżąco serwisowane, więc kupujemy samochód absolutnie bez wkładu finansowego, a to jest bardzo ważne. Tak to wygląda, bez brak jakichkolwiek usterek. Nawigacja, przepraszam bardzo, klimatyzacja oczywiście dwustrefowa z podgrzewanymi fotelami, podłokietnik dla osób podróżujących z przodu. Naprawdę rewelacyjnie jest utrzymany ten samochód. Spójrzcie na tył. Osoby podróżujące z tyłu mogą poczuć się również komfortowo. Oczywiście izofiksy, podłokietnik, dodatkowe gniazdo dwanaście wolt. Auto jest kompletne, a co przez to rozumiem, że samochód jest samochodem kompletnym. Mamy tutaj wszystko, z czym auto wyjechało po prostu z serwisu. Gumowe dywaniki na zimę, letnie dywaniki. Chciałbym Wam to wszystko pokazać, tylko przy pomocy jednej ręki czasami jest ciężko. Także naprawdę jest tutaj wszystko, co powinno być w tym samochodzie. Tak jak auto wyjechało z fabryki, tak jest też teraz sprzedawane. Przestronny wóz z dużą ilością miejsca. Na zewnątrz może tego nie widać, ale w środku tego miejsca jest naprawdę sporo. No i naprawdę bardzo fajna opcja wyposażenia, ponieważ jest tutaj dosłownie wszystko.
Dajcie znać w komentarzach, czy bylibyście zainteresowani zakupem akurat takiego egzemplarza, czy może jesteście użytkownikami B M W X jeden z dwulitrowym dieslem o mocy stu siedemdziesięciu siedmiu koni. Napiszcie, jak jesteście zadowoleni z tego auta. Oczywiście zachęcam do subskrypcji, jak i do komentowania, jak i do odwiedzenia naszej strony w w w kropka auto adama kropka p l, jak i do kontaktu telefonicznego również przez WhatsApp pięćset osiemset dwadzieścia osiemset czterdzieści pięć. Oczywiście jesteśmy na TikToku, Instagramie, Facebooku i również YouTubie. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że prezentacja Wam się podobała. Zapraszam oczywiście do kontaktu. E, zachęcam również do kontaktu telefonicznego, jak i przez WhatsApp, tak jak wspominałem. Odpowiem na wszelkie Wasze pytania. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, życzę wszystkim miłego dnia.